Widzieliście na naszych filmach kilka miesięcy temu tę kurtkę w wersji damskiej, czyli Dainese Razon Lady. W tym wypadku mamy dla Was wersję męską, czyli trochę inny krój, nietaliowany, ale to jest ta sama kurtka, Kamilu. Czy ona się jeszcze czymś różni?
No właśnie nie, bardziej właśnie ten krój, czyli kurteczka damska, wersja będzie bardziej taliowana, materiał i jakby wszystkie wygody, które w tej kurtce są, w modelu damskim będą na tym samym poziomie, czyli mamy tutaj tą wentylację frontową, skórka jest fajna, miękka, dużo tych wstawek streczowych, klasyczny wygląd, czarny, czarno-czarna, jak to bywa na takich skórach typowo klasycznych, pod klasyczne motocykle. Jeśli nie chcemy się mocno wyróżniać, to tu akurat Dainese nie zastosowało żadnych przeszyć. Bardzo niewiele jest takich kurtek, jeśli chodzi o całkowicie czarną kolorystykę, z prostej przyczyny, bo nie do końca jest to bezpieczne, nie widać nawet jakoś turbo mocno, ale jeśli mamy mocno rzucający się w oczy motocykl, czy choćby bardziej intensywny kask, to zmienia to postać rzeczy. Czarne kurtki nie są złe, ale to tak naprawdę kwestia gustu, kolorystykę wybieramy, jakby najładniejsze jest to, co Wam się podoba, tak podchodźmy do tematu, ale pamiętajmy o tym, że bezpieczeństwo też jest bardzo ważne i nie ubierajmy się jak czarne plamy, zawsze jakiś dodatek jest mile widziany, ale do klasycznych motocykli jestem w stanie zrozumieć, że szukamy klasycznych klimatów, czyli żeby kurtka jakichś dużych wodotrysków po prostu nie miała.
No tutaj nawet te logosy są tak bardzo dyskretnie, jak na Dainese pokazane.
I te na plecach, i te na barkach, dokładnie tu z Tobą zgodzę się w 100%.
Bardzo fajnie, zresztą to są takie bardziej meszowe naszywki, spoko to wygląda.
I wszystkie piny też mamy tutaj z logo, ale to już po prostu taką kurtkę od Dainese jak się złapie, to od razu czuć tą jakość, prawda?
Tak, to prawda. Pytaliście się nas, dlaczego nie ubieramy tych kurtek. Będziemy starali się to robić, ale w tym wypadku mamy rozmiar 54, więc myślę, że i Kamil, i ja utopilibyśmy się w tej kurtce. Natomiast możecie przez to zobaczyć wszystko w powiększeniu, bo jest to po prostu największy rozmiar, jaki mamy. Jest jeszcze, jeżeli ktoś szuka takiej klasycznej skóry, a troszkę bardziej nowoczesnej, Dainese Fighter.
No już nagrywaliśmy.
Nagrywaliśmy, wrzucimy link w komentarzu, a tymczasem...
I to jest dwóch przedstawicieli czarnej szkoły, tak można by to powiedzieć.
Tak, a ja lubię swoją czarną szkołę.
Czarną szkołę.
To też odsyłam tych, którzy oglądają nasz kanał i pytali o moją z kolei kurtkę, którą czasem widzicie gdzieś, jak opowiadam o motocyklach, o testach. Myślę, że to są takie współczesne odpowiedniki, bardzo fajne. Tutaj mamy strecze, wentylację, wszystko jest na miejscu.
Michał lubi czarną skórę i po czym kupił kombinezon trójkolorowy i penigale o wszystkich kolorach tęczy i tęczową szybę.
Tęczy, tak.
Dobra, kask ma czarny.
<laughs> Mat. Słuchajcie, Dainese Razon W wersji męskiej, jest także wersja damska. Jeżeli macie jakieś pytania o tą kurtkę, zadajcie je w komentarzach. Jeżeli chcecie zobaczyć, jak leży, najlepiej przymierzcie ją sami w Moto Mio na drugim piętrze. Kamil na Was czeka. Dajcie kciuki w górę, obserwujcie nasz kanał i widzimy się w kolejnych filmach i w salonie, mam nadzieję też.